Na sam początek chciałbym podziękować stronie Dzienniki Destiny siedem za polecenie mojego kanału. Odległości między gwiazdami w naszej galaktyce wydają się dla nas tak kolosalne, że aż trudne do wyobrażenia. Dzisiaj postaramy się przybliżyć Wam rozmiary Układu Słonecznego względem najbliżej położonych gwiazd. Zapraszam do oglądania. Do zobrazowania najbliższej okolicy Słońca wykorzystałem wzgórze w podwrocławskiej wsi Gaj Oławski wraz z otaczającymi ją stepami, znaczy się polami uprawnymi. Istotne będzie wykorzystanie znajdujących się tu wiatraków. Przyjąłem taką skalę, że jeden kilometr to blisko jeden rok świetlny, czyli prawie dziesięć bilionów kilometrów. Wówczas jeden metr to blisko dziesięć miliardów kilometrów. jeden centymetr to sto milionów kilometrów, natomiast milimetr to dziesięć milionów kilometrów. Na początek wydrukowałem wyskalowany w ten sposób model Układu Słonecznego. Słońce, którego średnica wynosi jeden i cztery dziesiąte miliona kilometrów, jest zaledwie pojedynczym pikselem na kartce. Orbita Merkurego jest mniejsza od jednogroszówki. Orbita Wenus to pięćdziesięciogroszówka. Ziemska natomiast ma średnicę trzech centymetrów. Więc jednostka astronomiczna, będąca średnią odległością Ziemi od Słońca, jest równa półtorej centymetra, czyli szerokość jednogroszówki. Sama planeta ma rozmiar jednej tysięcznej milimetra, czyli mikrometra. Jest więc wielkości bakterii salmonelli. Odległość Marsa to dwa i dwadzieścia pięć setnych centymetra. Jowisza natomiast siedem i siedem dziesiątych centymetra. Do Saturna czternaście centymetrów. Uran dwadzieścia osiem centymetrów. Neptun i Pluton wychodzą już poza kartkę, na odległość blisko pół metra. Najdalszy znany obiekt, Sedna, która w peryhelium zbliża się na dystans stu piętnastu centymetrów. Maksymalnie oddala się nawet na trzynaście i pół metra. Sonda Voyager jeden obecnie znajduje się w odległości dwudziestu miliardów kilometrów, czyli na naszej skali są to dwa metry. Oto Układ Słoneczny obserwowany z pokładu sondy.
Znajdujący się w pobliżu wiatrak ma wysokość stu czterdziestu pięciu metrów do osi śmigła. Natomiast wysokość przy maksymalnym wychyleniu łopatki oszacowałem na co najmniej dwieście pięć metrów, czyli około dwóch dziesiątych roku świetlnego. Odpowiada to odległości między Alfą Centauri A lub B a Proximą Centauri. Odległość między składnikami A i B zmienia się natomiast w zakresie od jedenastu do trzydziestu sześciu jednostek astronomicznych, czyli szesnaście do pięćdziesięciu czterech centymetrów. A jak daleko jest Alfa Centauri od Ziemi? Jest cztery i trzydzieści siedem setnych lat świetlnych od Ziemi, czyli trochę ponad cztery kilometry od naszej pozycji. Zobaczmy, jak daleko to jest. Po około dwudziestu minutach jazdy docieramy do wskazanego na mapie miejsca. Tak właśnie wygląda odległość od Alfy Centauri. Dystans pomiędzy Alfą Centauri A a Proximą jest wprawdzie bardzo łatwo zauważalny, jednak zaobserwowanie odległości między gwiazdami A i B wymagałoby już użycia bardzo dużego przybliżenia. Same gwiazdy mają rozmiary podobne do Słońca, więc są dosłownie dwoma półkami kurzu przyklejonymi do łopaty wiatraka. Jeszcze raz. Tak wygląda Układ Słoneczny, a tak odległość do Alfy Centauri. Mając taką skalę, możemy pokazać efekt paralaksy. Polega on na pozornym przesunięciu się gwiazdy bliskiej na tle gwiazd odległych, spowodowany ruchem Ziemi dookoła Słońca. W przypadku tego modelu, aby zaobserwować paralaksę geocentryczną, musimy przesunąć kamerę o zaledwie trzy centymetry. Teraz musielibyśmy sprawdzić, jak bardzo ten odległy o ponad cztery kilometry pyłek przesunie się na tle nieba. Jest to naprawdę niewielki ruch. Udało się go zaobserwować dopiero w dziewiętnastym wieku, około trzysta lat od śmierci Mikołaja Kopernika. Wróćmy jeszcze raz na to wzgórze. W odległości ośmiu kilometrów widzimy położony przy autostradzie A cztery znak McDonalda. Jest to odległość Ziemi od Syriusza, najjaśniejszej po Słońcu gwieździe na naszym niebie.
W odległości dwudziestu pięciu kilometrów widzimy wieżę katedry wrocławskiej. W tym modelu Wega o średnicy około trzech milionów kilometrów jest zaledwie ziarnkiem piasku w odległości dwudziestu czterech kilometrów, niedaleko szczytu katedralnej wieży. A jak jest z potężnymi nadolbrzymami? Betelgeza w tym przypadku ma piętnaście centymetrów średnicy, czyli w przybliżeniu jest wielkości krakowskiego obwarzanka. Odległość szacuje się nawet na sześćset lat świetlnych, czyli blisko sześćset kilometrów. To jak obserwacja obwarzanka znajdującego się gdzieś na terytorium Litwy. Mimo tak sporej odległości udaje się obserwować Betelgezę jako tarczę, a nie jako punkt. Oto najnowsze zdjęcie uzyskane za pomocą submilimetrowego obserwatorium ALMA. Aby zaobserwować jedną z najjaśniejszych gwiazd pod względem jasności rzeczywistej, widocznych na naszym niebie, mam tu na myśli gwiazdę Deneb, musielibyśmy zobaczyć obiekt wielkości orzecha włoskiego znajdujący się gdzieś pomiędzy Tatarstanem a Czelabińskiem w Rosji, uwzględniając przy tym krzywiznę Ziemi. Największa znana gwiazda, V Y Canis Majoris, miałaby rozmiar piłki koszykowej i znajdowałaby się w odległości pięciu tysięcy kilometrów, czyli mniej więcej w odległości do Norylska. Aby dotrzeć do centrum galaktyki, musielibyśmy odbyć podróż na dystansie dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów. O obiektach spoza naszej galaktyki już nie wspominam.
Nagrywał dla Was Zour oraz Longinus Kowsinoga.
Kawsinoga. Jeden pies.
Zapraszam również do wzięcia udziału w Q and A. Pytania odnośnie mojego kanału, odnośnie mnie, odnośnie wszystkiego, co mnie dotyczy, możecie zadawać tutaj.